Czy dobrze znasz i wypełniasz Boże przykazania? Szczęść Boże, witam serdecznie i zapraszam na kolejną ucztę przed śniadaniem. To już piątek. Widzimy, jak ten czas szybko pędzi. Dopiero była trzecia niedziela Wielkiego Postu, a już jest piątek. Za chwilę sobota i czwarta niedziela. Co to znaczy? Dobrze wykorzystaj każdy dzień. Dobrze wykorzystaj każdą daną Ci przez Pana Boga chwilę i także zagospodaruj ją na Słowo Boże, na modlitwę, na drogę krzyżową, mszę świętą, gorzkie żale. Dobrze, że tutaj jesteś. Pięknie, że trwasz w tym tygodniowym postanowieniu. Dajesz radę, całe niebo jest z Ciebie dumne. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, dziękuję Ci, że mogę trwać przy Twoim słowie. Dziękuję Ci za tę łaskę, że mnie tutaj przyprowadzasz, że wzbudzasz we mnie chęci, pragnienie, że udzielasz mi tej motywacji. Panie Boże, dziękuję Ci za to, że dzięki Twojemu słowu moja wzra- wiara wzrasta, nadzieja i miłość. Chcę się dalej rozwijać, chcę iść do przodu, chcę iść do zbawienia. I niech w tym towarzyszy mi światło Twojego słowa. Prowadź mnie światłem Twojego słowa, tak jak prowadziłeś naród wybrany do ziemi Izrael, do ziemi, tak jak wybrałeś naród wybrany do ziemi obiecanej, będąc obecnym w ognistym słupie. Oto prowadzenie modlę się przez wstawiennictwo Matki Najświętszej, która również była przez Ciebie prowadzona. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A teraz zapraszam do wysłuchania dzisiejszej Ewangelii. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jeden z uczonych w piśmie zbliżył się do Jezusa i zapytał go, które jest pierwsze ze wszystkich przykazań? Jezus odpowiedział, pierwsze jest: słuchaj Izraelu, Pan Bóg nasz, Pan jest jedyny. Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym swoim umysłem i całą swoją mocą. Drugie jest to, będziesz miłował bliźniego swego jak siebie samego. Nie ma innego przykazania większego od tych, rzekł mu uczony w piśmie. Dobrze, Nauczycielu, słusznie powiedziałeś, bo jeden jest i nie ma innego prócz Niego. Miłować Go całym sercem, całym umysłem i całą mocą i miłować bliźniego jak siebie samego daleko więcej znaczy niż wszystkie całopalenia i ofiary. Jezus, widząc, że rozumnie odpowiedział, rzekł do niego: Niedaleko jesteś od Królestwa Bożego. I nikt już nie odważył się więcej go pytać. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Czy dobrze znasz przykazania? Jam jest Pan Bóg Twój, który Cię wywiódł z ziemi egipskiej, z domu niewoli. Pierwsze, nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. Albo pierwsze przykazanie kościelne: w niedzielę i święta nakazano uczestniczyć we mszy świętej i powstrzymywać się od prac niekoniecznych. Czy to są pierwsze przykazania? Czy które z nich jest pierwsze? Jezus powiedział, pierwsze jest słuchaj, Izraelu. Pan nasz jest jedyny. Czyli to się odnosi do tego, oczywiście Pan nasz jest jedyny, Pan Bóg nasz jest jedyny. To się odnosi do pierwszego przykazania z dekalogu danego Mojżeszowi. Nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. Ja jestem jedyny. Ale najpierw jest słuchaj, Szema Izrael, słuchaj Izraelu. Słuchając Słowa Bożego, wypełniasz podstawowe przykazanie. Dlaczego? Bo jak możesz wierzyć w Boga, skoro nie masz w sobie tej łaski? A skąd się bierze łaska? Oczywiście z modlitwy, ale to jest też modlitwa Słowem Bożym. Wiara rodzi się ze słuchania, a tym, co słyszymy, jest Słowo Boże. Dlatego tak niesamowicie ważne jest to, aby słuchać tego Słowa, aby rozważać, aby czytać, aby pochylać się nad nim. I bardzo dobrze, że tutaj jesteś i zależy mi na tym, żebyś tutaj był. Nie dlatego, że to jest ostateczna wykładnia, że ja mówię najlepiej. Nie, ja mówię przeciętnie, ale najważniejsze jest to, że słuchasz tego słowa, że to przeczytanie tego słowa jest najważniejsze. Już nawet nie ten komentarz, ale przeczytanie, wysłuchanie. Gdy na przykład mamy, e, nie wiem, przeczytanie Ewangelii albo wysłuchanie kazania. Ewangelia jest ważniejsza. Jeżeli mamy przeczytanie Biblii albo jakiejś książki, Biblia jest ważniejsza. Moi drodzy, wszystko inne jest komentarzem Biblii, wszystko inne jest echem, a tu jest źródło, tu jest głos, tu jest słowo.
I dlatego dobrze, że tutaj jesteś, bo jeżeli faktycznie chcemy, żeby Pan Bóg w naszym życiu był jeden, jedyny, pierwszy, to potrzebna jest silna wiara. A bez Słowa Bożego takiej wiary nie zbudujemy albo będzie nam bardzo ciężko zbudować, bo będziemy musieli w wielu innych miejscach nadrabiać ten brak. I oczywiście możemy go nadrobić, ale moi drodzy, czasami nam to zajmuje bardzo długo. To tak jak gdzieś chcemy dojechać, jedziemy naokoło, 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 dojeżdżamy. A Słowo Boże to jest taka ekspresówka, autostrada, tak jak powiedział święty Carlo Acutis, już wkrótce święty, że Eucharystia to autostrada do nieba, tak samo Słowo Boże, a wiemy, że Słowo Boże jest wpisane w mszę świętą, w Eucharystię. Dlatego trwajmy dzisiaj, jutro, przez kolejne dni, tygodnie Wielkiego Postu. I niech tą odpowiedzią na dzisiejsze słowo będzie Twój komentarz. Panie, chcę słuchać Twego słowa. Panie, chcę słuchać Twego słowa. Także zostaw kciuka w górę, niech dzięki Twojemu zaangażowaniu ten filmik dotrze do jak największej ilości osób. Także udostępnij, zaproś tutaj innych. Może ten dzisiejszy film, ta uczta przed śniadaniem zachęci ich i pokaże wartość Bożego Słowa. Także na mm, odpowiedź na prośbę wielu osób zapraszam, zachęcam w połowie sierpnia tego roku na pielgrzymkę do Stanów Zjednoczonych szlakiem amerykańskich katedr, zachodnie wybrzeże. Szczegółowy plan, szczegółowe informacje na stronie internetowej biura podróży matteo travel kropka p l lub pod numerem telefonu pięć zero cztery jeden osiem dziewięć pięć zero osiem. Możesz sobie ten filmik przewinąć, cofnąć i przepisać ten numer telefonu albo stronę internetową. Ja też, jak Pan Bóg da, wybieram się razem z Wami na tę pielgrzymkę. Być może będzie też to okazja do spotkania z Polonią. Czasami tak jest, że gdzieś tam jest jakiś wyjazd, na przykład jak w tamtym roku byliśmy w Grecji śladami świętego Pawła Apostoła, to y, takie osoby, które właśnie z Grecji są obecne na uczcie przed śniadaniem, mieszkają w Grecji, chciały się spotkać na żywo. I to też jest takie budujące, że to słowo naprawdę dociera i w różne kraje Europy, i za y, ocean. Słowo Boże jednoczy, a my się jednoczymy przy Bożym sercu. Także, moi drodzy, za kilka dni, drugiego Kwietnia będziemy obchodzić dwudziestą rocznicę przejścia świętego Jana Pawła drugiego do domu Ojca. Z tej okazji Rafael Film przygotował przepiękny film pod tytułem charakterystycznym dwudziesta pierwsza trzydzieści siedem. Po błogosławieństwie kilka słów na ten temat. Na cały dzień niech Was hojnie błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże i do zobaczenia na wieczorniku i jutro na uczcie przed śniadaniem. A i jeszcze jedno. W aktualnościach na stronie internetowej team totus tuus kropka com tam są, moi drodzy, informacje z ostatnich rekolekcji, które prowadziłem i zdjęcia w galerii. Jak ktoś chce zobaczyć, to serdecznie zapraszam. Tam z tygodnia na tydzień są wstawiane nowe zdjęcia z różnych wydarzeń, w których uczestniczę, które prowadzę z rekolekcji. Serdecznie zapraszam.
Jan Paweł drugi nie żyje.
Zmarł o dwudziestej pierwszej trzydzieści siedem w swoim apartamencie w Pałacu Apostolskim.
Watykan przed chwilą podał tę informację, że Jan Paweł drugi zmarł. Dziś wieczorem serce papieża przestało bić.
Przez ponad dwadzieścia sześć lat kierował Kościołem katolickim. Papież Polak, nazywany Bożym Atletą, papieżem papieży.
Kiedy Jan Paweł drugi odszedł, wtedy dopiero zaczęło się dziać.
To był w naszym kraju moment wielkiej pauzy. Zatrzymanie się na cywilizacyjnej drodze, w której zanikło poczucie wspólnego celu. Wtedy coś się w ludziach odblokowało, coś przeistoczyło. Zobaczyliśmy pięknych Polaków. To nie był cud. Po prostu Polacy wydobyli z siebie to, co dobre. Chcemy opisać te kwietniowe dni dwa tysiące piątego roku, ponieważ od dobrych wspomnień tamtego czasu stajemy się lepsi.